Cześć wam!
Hejka! Gdzie zjeść w Katowicach? Gdzie zjeść w Rybniku? W tym filmie to sprawdzimy. Najpierw przenieśmy się na chwilę do Katowic, ale zanim to, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, koniecznie to zrób.
Kliknij w czerwony przycisk o tutaj, zatrzymaj ten film
Weź sobie jakieś przekąski.
i smacznego.
Tym razem jesteśmy w Katowicach i zmierzamy do Buł Kęs. Nigdy tu nie byliśmy, ale wypatrzyliśmy ten lokal podczas naszej ostatniej wizyty tutaj.
Przechadzaliśmy się obok i zauważyliśmy super szyld, sprawdziliśmy i zainteresowało nas.
Na Instagramie mają naprawdę super zdjęcia jedzonka, także lecimy. Zamówiliśmy, jest tu bardzo, bardzo dużo pozycji mięsnych, ale oczywiście znaleźliśmy też wegę. Ja mam pozycję wegańską, wegetariańską.
Ja mam wegetariańską, bo jest ser, tak.
Tak, i jest oznaczenie, że wegańska jest wegańska, a wegetariańska jest e, no wege. Ja mam wegę Sława za trzydzieści złotych, jest to wegańska bułka żytnio-pszenna z ziarnami, wegańska kaczka z białka sojowego. Jest to dość ciekawe, bo takich ala kaczek właśnie wegańskich jeszcze chyba nie jadłam i rzadko to jest właśnie.
O. Rzadko są.
Jest zaznaczone, że z pszenicą. Kolesław z wegańskim majonezem sojowym i granatem, ogórek zielony, liść sałaty i ajwar. Nic z tego nie odejmowałam, ma wszystko ze sosami, tak jak powinno być.
Brzmi mega apetycznie.
Ale od Łukasza wcale nie brzmi gorzej.
Wege czeska.
Za trzydzieści dwa złote bułka maślana, smażony ser edam, ogórek konserwowy, czerwona cebula, liść sałaty, rukola i autorski sos tatarski. Możecie sobie tutaj wymieniać bułki i możecie też zamienić na przykład ser na halloumi, jeśli chcecie taki bardziej fit, tak powiedzmy. Jak to my, nie kończy się na dwóch daniach.
Można w ogóle jeszcze chciałem powiedzieć yy, dzisiaj w zestawie z frytkami, z czego, z czego właśnie nie skorzystaliśmy, bo wzięliśmy
Nie zrobiliśmy. Ale guacasalsę, czyli frytki, guacamole, salsa pomidorowa, można z gęstą śmietaną, my bierzemy bez niej kolendrę. No i co, trzydzieści złotych i oczywiście do tego no fritz cola zero
fritz cola bez cukru, a ja się też skusiłem.
i tutaj dziewięć złotych. Co jeszcze Wam dopowiem, teraz byliśmy dzisiaj w bez cukru, możecie się chyba spodziewać shortsa, tak mi się wydaje, a jak nie shorts, to na pewno jest rolka na Instagramie, bo z tamtego miejsca się nie da wyjść bez rolek, a tym bardziej, że teraz były brioszki jagodowe i były obłędne.
Stwierdziliśmy, że chętnie weźmiemy franczyzy od nich <laughs> do Warszawy.
Dokładnie, także wpadajcie jeszcze na Instagrama, a teraz czekamy na jedzonko. Powiem Wam, że dawno nie widziałam tak ogromnych burgerów, naprawdę są...
Chyba ostatni raz takie duże mieliśmy w Kurze.
Chyba tak, w Kurze w Warszawie jest film na kanale, było to w ogóle nasze odkrycie końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mhm. Możesz pokazać tutaj. O, w porównaniu w ogóle z moją dłonią, no.
No jest gigant.
Po przekrojeniu pachnie mega ten od Łukasza, naprawdę. Sztosik?
Mhm. Wyśmienicie serowe. Super czuć ogórek. Te cacyki, ja nie jestem takim wielkim fanem cacyków, ale...
Nie są cacyki, to jest sos tatarski, przepraszam.
Przepraszam, sos tatarski, no dobra, ale jest fajny. Bułeczka maślana, mm, delikatna, bardzo chrupiąca panierka tego sera, co w moim wypadku pasuje idealnie, bo nie jest zbyt tłusty, nawet sam ser nie jest zbyt tłusty. Super propozycja. Jak się za to zabrać, co?
I don't know, tym bardziej, że ja w widelec i nóż to nie potrafię, więc...
<laughs> Nie potrafię w jedzeniu.
No. I o Jezu. O kurde, powiem wam, że tego się nie spodziewałam. Jest, jest takie połączenie smakowe, smakowe, tyle smaków.
Zmiotło z planszy.
Ta kaczka jest no bardzo ciekawa, nie jest to żaden kotlet, to jest tak jakbyście mieli szarpaną wołowinę w bułce. Jest przepyszna, chrupka bułeczka, dużo nasionek, bardzo dobry sos. Jest tak i trochę słono, ale też posmak kapusty, no specyficzny posmak kapusty. To sojowe jest bardzo dobre, bo nie jest za mięsne. Jest takie, tak jak dla mnie, jak nie lubię tej tekstury mięsnej, jest super. Ja muszę go zjeść i dopiero w podsumowaniu wam tak dokładnie powiem.
Ale poczęstujemy się jeszcze fryteczkami. Fajne, proste.
Frytka spoko, bo jest taka ziemniaczana bardzo.
Ziemniaczana. O.
A jeśli chodzi o sama guacamole, jest bardzo takie e, cytrusowe, paskowate.
No chciałem powiedzieć kwaskowate takie.
O, jest przepyszne, to jest guacamole typowo w moim klimacie. Póki co pierwsze wrażenie obłęd, naprawdę cudownie. Widzimy się w tym całkowitym podsumowaniu. Okej, najpierw zacznijmy, zanim podsumujemy, od tego, co jest w karcie. Macie tutaj buły, bowle, sałatki, frytki, jakieś pancake'i, koktajle, drinki. Jest tego naprawdę dużo.
No masa.
W karcie jest dużo propozycji. Jedna wegańska, reszta wegetariańskich, potem dużo mięsnych, ale wszystko jest naprawdę smaczne. Jesteśmy tutaj pierwszy raz i szczerze powiedziawszy,
Może kiedyś wrócimy.
Ale przepysznie, naprawdę dla mnie ten lokal wskoczył teraz do jakiegoś tam mojego rankingu super lokali odwiedzonych w tym roku.
Tak.
Powiedziałam, że jest to drugi najlepszy odwiedzony lokal w tym roku jak dla mnie.
Mhm.
A to już są, przy tym ile lokali odwiedzamy, mocne słowa. Oba burgery były cudowne. Ten od Łukasza no typowo dla fanów takich chamskich połączeń, takich sera, panierki, takich tłustych rzeczy.
Bajka. Ale mówię, tak jak powiedziałem, to nie było aż tak tłuste.
Tak, nie było aż tak, ale jednak panierka była super, bo była chrupka, nie była rozmokła.
Nie.
Ser się delikatnie ciągnął. Moje to była taka genialna kompozycja smaków.
Mhm.
Jeszcze tam granat, on chrupał, to było coś przepysznego.
O tak, właśnie.
Ja zapomniałam o tym granacie.
Ja wtedy nie... Tak, ja go wtedy nie znalazłem przy pierwszym kęsie, dopiero, dopiero później gdzieś. Super, bo dodaje trochę takiej kwaskowatości i słodyczy jednocześnie.
Granat... Tak, granat w burgerze to jest mega, mega opcja. Same frytki były naprawdę dobre. Wiecie, że ja nie jestem fanką frytek, a z tym guacamole i z tą salsą pycha.
No i pochwaliła. I nie ociekaje właśnie tłuszczem. Znowu.
Tak, i dlatego tak mi smakowały i były takie jakby zbite, takie cięższe, tak.
Ziemniaczane właśnie, nie jakaś taka, e, jakieś takie najtańsze fryty ze sklepu.
Sam vibe tego lokalu jest bardzo przyjemny, obsługa bardzo miła. Jest tutaj dość dużo miejsca, co więcej, są gigantyczne porcje. Przy tej cenie, powiem wam, że normalnie ta cena, to ja jestem w szoku, że te burgery można powiedzieć, że są tanie względem tej wielkości.
No tak. No tak, dokładnie.
Ja już byłam najedzona samym burgerem, a to...
Ja walczyłem sam ze sobą, żeby te frytki dokończyć.
Koniecznie odwiedzajcie to miejsce, tym bardziej, że naprawdę jest w centrum Katowic, jest niedaleko Galerii Katowickiej. Lokalizacja dobra, jedzenie dobre, dobra obsługa, wszystko naprawdę super. Jesteśmy zadowoleni, przepysznie. Ode mnie chyba tyle.
One week later.
Teraz idziemy do...
Rybnickiej Uczty. Tak naprawdę uczta. Jest to dość nowy lokal, otworzył się niedawno, kiedy...
W miejscu, gdzie był kiedy, była kiedyś zdrowa krowa.
Niestety tego lokalu już nie ma, jest nowy. Zobaczymy, tak, jest nam trochę przykro, bo to dla nas bardzo sentymentalny lokal. Zobaczymy, czy nowy lokal jest fajny, co tam w ogóle jest. Na razie nie wiemy, zaraz się okaże. Widziałam tylko na Instagramie, że mają bardzo, bardzo ładne relacje i bardzo ładne zdjęcia, także jestem mega ciekawa.
Sprawdzimy, czy mimo że jest ładne, to jest też smaczne.
Zamówiliśmy, jesteśmy już w środku, a raczej na zewnątrz, bo można sobie przejść przez lokal do takiego ogródka. Jest malutki.
Patio, coś takiego?
O, patio, to jest idealne sformułowanie. My kojarzymy je jeszcze za czasów właśnie zdrowej krowy. Stolików jest kilka.
Gdzieś chyba nawet mamy zdjęcie, jak tu przyszliśmy chyba po zakończeniu roku?
Na kanale nawet jeszcze jest film, gdzie jesteśmy w Zdrowej Krowie, ale chyba wtedy siedzimy w środku, bo była taka pora roku.
W środku.
Jeśli chodzi o samą kartę, są przystawki, są sałatki, są bowle, szaszłyki, kanapki, pasta, naleśniki, dania dla dzieci, desery i oczywiście napoje.
Ja zauważyłem, że to menu jest takie jakby zwykłej restauracji, ale za to takiej nowocześniejszej, bo w Rybniku nie ma takich. Zwykle są takie tradycyjne. Tradycyjna kuchnia. A to takie...
Albo takie już na pewno na
Albo tematyczna, czyli typu typowa burgerownia, pizzeria albo coś takiego. Ale tutaj jest taka po prostu zwyczajna restauracja, ale z daniami współczesnymi, nietradycyjnymi.
No, naprawdę można tak powiedzieć. Jeśli chodzi o nas, zamówiliśmy sobie dzisiaj trzy dania. Nie idziemy w taką typową przystawkę, ze względu na to, że Łukasz e, zwrócił uwagę na szaszłyka. No, brzmi świetnie, bo to tofu w teriyaki, marchewka, kalafior, sałata, sezam, trzydzieści pięć złotych. Jest to opcja wegańska. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, żebyśmy się gdzieś zderzyli z szaszłykiem.
To jest właśnie rzadkie, dlatego stwierdziłem, chodź, weźmiemy.
No i to będzie nasza przystawka tak naprawdę. Oprócz tego mamy bowla za czterdzieści złotych, wege hummus, kremowy hummus tofu w sweet chili, pomidorki koktajlowe, papryka, czerwona cebula, marchewka, awokado, chrupki z ciecierzycy, grzanki, sos, sos musztardowy. No, to brzmi mega dobrze. I kanapka. W karcie jeszcze jest zapis pełnoziarnista lub pszenna, ale...
Ale jest na brioszce, tak?
Tak, więc zapowiada się dobrze, jeśli będzie dobra brioszka. Ta, jest też tofu wege, wędzone tofu, kukurydza pieczona, cukinia, marchewka, kiełki fasoli mung, sos sweet chili, trzydzieści sześć złotych. Do tego dopisek, że do każdej kanapki frytki lub łódeczki z sosem śmietanowym bądź ketchup w cenie siedem złotych. Także można sobie dobrać, my już tego nie robiliśmy.
Ale też fajna opcja, bo biorąc do zestawu frytki, to, to nie jest duża dopłata tak naprawdę, siedem złotych.
Też mi się tak wydaje, ale w sumie przypuszczam, że taka kanapeczka będzie tak porównywalna jak burger, przynajmniej tak mi się wydaje, no zobaczymy.
Mhm. Coś takiego.
Naszą uwagę też, co przykuło, jest jedno danie oznaczone gluten free, wegańskie. Jest to makaron z cukinii. Ten makaron z cukinii już się coraz częściej pojawia w jakichś lokalach, ale fajnie, że jest on tutaj też uchwycony. Także tak patrząc na samą kartę, jest to takie miejsce, gdzie naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie.
Spodobała nam się też jedna przystawka, no ale postanowiliśmy wziąć ten szaszłyk, a jest to dokładnie, zrobię wyjątek i przeczytam właśnie. Jest to bruschetta z gruszką, czyli karmelizowana gruszka, ser gorgonzola, orzechy włoskie, sos winno-żurawinowy za dwadzieścia dwa złote. Brzmi mega ciekawie. Może jeszcze kiedyś tu wpadniemy i nagramy, nie wiem, na shortsa czy coś takiego?
Propozycje jeszcze byłoby co wziąć. Na pewno znajdę też tu coś dla siebie osoby uwielbiające kurczaka po prostu, bo są tutaj dania mięsne, no i dużo tych takich właśnie z kurczakiem. Także czekamy na jedzonko, jesteśmy mega głodni i ciekawi. Ale jak to zawsze. <laughs>
Raz, dwa, trzy, osiem, pięć. Po długim czasie oczekiwania.
No niestety czas był bardzo długi, czekaliśmy ponad pół godziny, nawet chyba z czterdzieści minut. E, dania są no, pięknie podane, naprawdę wyglądają cudownie.
Pięknie pachną, są prześliczne, myślimy, że będą pyszne, ale ponad pół godziny, no trzydzieści pięć minut bite.
Czas oczekiwania. Tym bardziej, że my powtarzamy, te ponad pół godziny już powinno się być poinformowanym, że się tyle czeka raczej. Od czego my zaczynamy dzisiaj, powiedz mi?
Szaszłyk.
Szaszłyk to od szaszłyka.
A dodam tylko, że pani zaproponowała dodatkowe talerzyki, żeby mieli, żebyśmy mieli łatwiej się dzielić. Dobre, bardzo delikatne tofu. Sweet chili też nie jest, nie dominuje, jest delikatne, faktycznie jest słodkie, dobrze wszystko jest doprawione.
Ale faktycznie też jest troszeczkę chili, bo nie jest ostro, ale jest tak pikantnie, tak troszeczkę.
Tak, ostatnia taka nutka, jaka zostaje, to jest ta pikanteria, że tak to nazwę, z chili. No, muszę przyznać, że więcej szaszłyków chcemy.
Tak, ja dopowiem tylko, że naprawdę bardzo zrównoważone smaki. E, uważam, że to jako danie spoko, ale tak jak my wzięliśmy dzisiaj jako przystawkę do dań, to też super opcja, jeśli chcecie więcej popróbować. Przejdźmy do konkretów. Ja zacznę może od tej chałki. Chałka według mnie świetna, znów tofu i znów bardzo dobre tofu. Jejku, mm,
Powiedz mi, czy ono jest takie samo jak tamto, czy inaczej?
mi się wydaje, że nieco inaczej. A jeśli chodzi o szaszłyk, tylko że w, na, na szaszłyku jest teriyaki, ale jest chili.
To pomyłka, przepraszam.
Czuć chili i widać chili, więc nie powiesz mi, że nie.
Mhm. No, jest chili.
E, a jeśli chodzi o samą tą kanapkę, tutaj mamy już właśnie e, tofu wędzone, ale ono też jest w takiej marynacie i ona również jest z chili, to widać. Jest bardzo delikatna, sama kompozycja jest taka delikatna. Według mnie super, że jest to właśnie chałka, a nie jest to żaden burger. Jest bardzo fajna, bo jest też przypieczona. Ja jestem mega fanką chałek. To jest właśnie, tak jak powiedziałam, prosta kompozycja. Ma dużo smaków, ale takich delikatnych smaków.
Jest tutaj masę rzeczy różnych, różnistych, także na tę chwilę spróbuję tylko kilka, a dopiero potem na podsumowaniu już wypowiem się o całości.
I kolorów.
E, zacznijmy od cieciorki, bo najbardziej mnie chyba teraz ciekawi.
Fajna cieciorka. O, ostro. Fajna cieciorka, taka trochę grillowana jakby. Nie wiem, jak jest przyrządzona dokładnie. Mm.
Chrupka, czyli pewnie pieczona.
Chrupka, może być pieczona. Tofu też delikatne, podobne troszeczkę do tego na tym szaszłyku. Też jest chili, troszeczkę właśnie mnie popaliło. Sprawdzę jeszcze tego humusu na bagietce.
Co warto zauważyć, są dwa humusy i oba są już nałożone na te kanapeczki, czy tak powiem grzanki, o.
Fajny humus, delikatny, pomidorowy, paprykowy. A zwykle takie są pomidorowe, ale ten fajny, bo jest leciutko paprykowy. Super opcja. Na pewno da się tym najeść, bo porcja jest dosyć spora.
Dopadł nas deszcz, a nawet można powiedzieć, że chyba ulewa tak troszeczkę.
Ja bym powiedział, że trochę burza, bo gdzieś tam chyba zagrzmiało.
A tak na razie nie ma, bo jeszcze musimy na dworzec dotrzeć. Dobra, ale jeśli chodzi o samo jedzonko, no to tak, yy, szaszłyki, jak dla mnie, no mega fajnie, że te szaszłyki są i że jest opcja wege.
Świetny pomysł. Stwierdziliśmy, że więcej miejsc powinno tak jakby mm, reanimować szaszłyki. W sensie jest to troszeczkę zapomniane,
I kalafior na nim. Jejku, ten kalafior był super, bo on był taki al dente. No, kalafior na szaszłyku ja nigdy nie jadłam, naprawdę, w życiu nie pomyślałam.
ale pasuje idealnie.
I marchewka też fajnie pasowała.
Mhm.
A, jeszcze wracając. Tam było niby napisane w karcie teriyaki, ale według nas było to sweet chili i każde to tofu było w sweet chili, ale w chałce tofu było wędzone w tym sweet chili.
Sweet chili.
I uważam, że chałka była naprawdę bardzo smaczna, fajne dodatki, mimo że kukurydzy na przykład nie wyczułam w niej za dużo.
Parę było naprawdę kukurydzy, takich kawałków, ale nie za dużo.
E, samo pieczywo bardzo dobre, tego tofu bardzo dużo. Nie spodziewałam się, że będzie aż tyle kawałków w takiej jednej kanapce.
Naprawdę duże, można się najeść dosyta samą kanapką i mega, mega smaczne. To akurat jest mocna propozycja, muszę przyznać.
A bowl, jak to bowl? Fajny, wszystkie składniki były świeże, było miękkie tofu, fajnie, że była ta musztarda, którą sobie można było wszystko polać.
Mhm.
Dobre humusy, znowu dobre tofu, bo po prostu każde to tofu tutaj było smaczne. E, ciecierzyca podana w dość taki oryginalny sposób, bo ona nie była tak sobie po prostu upieczona, było to coś więcej.
Moim zdaniem tego humusu powinno być więcej i można byłoby sobie tak rozsmarować na kanapkach, a nie już nałożone na dwa, tak jakby dwie kromki bagietki. No, troszeczkę mało tego było.
No.
Jeżeli jesteście z Rybnika, jesteście wege, no to no macie wreszcie miejsce, gdzie możecie iść coś dobrego zjeść.
I coś takiego fajnego, kolorowego. Jest to na pewno takie kolorowe miejsce z ładnym podaniem, tak wiecie, na Instagrama. To na pewno.
Jedno, co się przyczepię jeszcze poza czasem oczekiwania, e, pani kelnerka chciała być miła i uprzejma, była zbyt nachalna.
No, troszeczkę. Mimo że obsługę nie zawsze komentujemy, komentujemy, jak nam wybitnie przypadnie do gustu lub jak jest coś serio nie tak. Tutaj się poczuliśmy troszeczkę przytłoczeni, tak szczerze.
Tak, ledwo co zaczęliśmy jeść, już podeszła pytać się, czy na pewno wszystko smakuje, czy jest wszystko ok. Za dużo razy przychodziła pytać. Takie troszeczkę nachalne sprzedawanie czegoś, tak jak zapytaliśmy o lemoniadę, czy jest słodzona. Dowiedzieliśmy się, że jest, więc stwierdziliśmy, że nie chcemy. To jeszcze próbowała nam na siłę wcisnąć, że może spróbuję zrobić bez tego, albo przyniesie troszeczkę na skosztowanie, czy nam pasuje.
Ma to też swoją drugą stronę, bo tak jakby chciała pokazać, że się stara. Ale ja chcę powiedzieć, że zbliża się burza, więc zmierzamy do końca, bo ja się już totalnie, totalnie boję, także kończmy ten film.
Za bardzo. Tradycyjnie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na naszego Instagrama, na naszego TikToka, udostępniajcie ten film, piszcie komentarze i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!